Wygrałeś walkę w pierwszej minucie 20 sekundy drugiej rundy, ale minę masz taką, jakbyś przegrał po 12. Dlaczego?
No, w tej pierwszej rundzie chciałem taką tą pierwszą rundę mieć spokojną, a po prostu wybadać zawodnika, poboksować trochę. I dobrze mi szło, boksowałem dużo lewą ręką, wchodziły mu te ciosy, no ale on zaczął właśnie mówić, że słabo bije, cały czas, tak, niecenzuralnych.
Znaczy używał wyrazów niecenzuralnych, których nie będziemy powtarzać.
A no i zacząłem rzeczywiście mocniej bić, a poszedłem, że tak powiem, za jego słowami, zacząłem mocniej bić. W tej drugiej rundzie także już wsiadło mu tam parę dobrych bomb. No i zaraz po tym prawym sierpie wylądował na deskach, a to dosyć mocny cios, czułem go na mojej ręce. A i co? I zaraz po tym powiedział sędziemu, że nie chce walczyć, kiedy wstał. Na pewno już czuł, że zaraz będzie mocny knockout, ciężki knockout i myślę, że dlatego zrezygnował. No ja troszeczkę zawiedziony, bo chciałem poboksować troszeczkę dłużej, dlatego tam w jakichś momentach odpuszczałem troszeczkę, kiedy już siadało parę mocnych ciosów, żeby po prostu przetrzymał te rundy. A no niestety, nie udało się poboksować dłużej, udało się wygrać przed czasem, a z takimi zawodnikami trzeba wygrywać przed czasem oczywiście, a także cóż, no kolejna wygrana i co?
Dokładnie.
No i teraz ciężkie przygotowania przed następną walką.
Parę minut temu właśnie, zanim wszedłeś do szatni, twój trener Sam Colonna powiedział, że on błagał sam siebie, Boga, wszystkich w narożniku, żeby ta walka potrwała 5 czy 6 rund, ponieważ takie zwycięstwa jak te nie pozwalają mu mieć jakiejś dodatkowej oceny tego, co ty potrafisz. On wie więcej, patrząc na ciebie na sparingach, niż to, co widziałeś dzisiaj, co widział dzisiaj na walce. Co się musi zdarzyć, żebyś walczył z takimi zawodnikami, którzy pozwolą ci wznieść się na ten następny poziom?
No na pewno muszą być to zawodnicy, którzy są troszkę świeżsi, młodsi może, którzy no potrafią przyjąć przede wszystkim, bo bije dosyć mocno i nie będą się bali oddać, także no co, myślę, że następne walki, lepsi zawodnicy, cały czas do tego dążymy, a teraz chcieliśmy mieć dwóch lepszych zawodników, niestety oni zrezygnowali, a jeden z Detroit, drugi z Minneapolis, także to byli tacy zawodnicy, którzy ciągle boksują, którzy byli naprawdę, mieli niezłe rekordy i na pewno z nimi by miały trudniejszą przeprawę, trudniejsze boksy.
I nie będą się bali oddać.
No niestety oni w ostatnich chwilach porezygnowali, a z ich wiadomego tylko powodu. A no i mieliśmy tego zawodnika, nie mieliśmy za bardzo wyboru, bo data gali była już ustalona, także trzeba było boksować, wygrać walkę. A no i co, teraz tak jak mówiłem, kolejne przygotowania i kolejna walka.
No właśnie, bo nie wpadajmy w nastrój krytykowania cię za to, że wygrałeś w pierwszej minucie 20 sekundy drugiej rundy. Także to nie jest zupełnie to, Andrzeju, tylko każdy z nas wie o twoim talencie od lat i chcielibyśmy zobaczyć ten talent nie przeciwko pięściarzom, którzy się w drugiej rundzie ciebie boją, bo tak było, tylko przeciwko pięściarzom, którzy będą chcieli z tobą walczyć, ale wydaje się, że miejmy nadzieję, że jeszcze w tym roku taką walkę będziemy mogli zobaczyć. Andrzeju, gratulujemy ci wszyscy i Do następnej walki, kiedy zejdziesz z ringu nie tylko uśmiechając się, ale uśmiechając się z nokautem.
Tak, dziękuję bardzo.